Ok, przyszło kolejne zamówienie z H&M. Tym razem są to rzeczy z nowej kolekcji. Bardzo fajne, już otworzyłam paczkę i te rzeczy naprawdę mogę Wam serdecznie polecić. To, co mam na sobie, zacznijmy od tego, to co mam na sobie, jest to top z dzianinki. Taki sam top zamówiłam też w kolorze beżowym. Bardzo ładny, w rozmiarze M, oba, za 9,99. Ok, kolejną rzecz, jaką mam, są to buty. Uwielbiam, uwielbiam takie trampałki. Ja praktycznie mam w szafie tylko takie śmigałki. Mega. Uważam, że naprawdę pasują i do stroju na sportowo, tak samo jak i elegancko. Można takie buty nosić praktycznie non-stop do wszystkiego. Kolejna rzecz jest to torebka. Torebka, ale nie jedna. Dwie. Takie same, ale w dwóch różnych kolorach. Czy to nie wygląda ładnie? Tą tak bardziej z myślą na jesień, a tą praktycznie i teraz latem można nosić. Obie kosztowały 19,99. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w środku. W środku wyglądają... Poczekajcie, worek jeszcze jest. Po prostu zwykła kieszonka tam. Paseczek dłuższy, odpinany. Są bardzo, bardzo fajne. Wykonane też są fajnie. Kolejna rzecz jest to taka bluzeczka, taka jakby koszulka, top, dlatego że ona jest dosyć krótka. Ja wzięłam z myślą do spódnic z wysokim stanem lub jeansów z wysokim stanem, tak po prostu na luźno, włożyć jeansy, taki top, zwykłe trampki. Można śmigać, tak? Na wygodnie, na szybko, gdzieś do sklepu wyskoczyć. Od dłuższego czasu szukam białych jeansów. Takich białych, które byłyby z takiego grubszego jeansu, które by nie prześwitywały, były sztywne, ale jednocześnie na tyle elastyczne, że byłyby wygodne. I w końcu, w końcu znalazłam. Są to białe jeansy, a raczej takie bardziej kremowe niż białe. Ja je wzięłam w rozmiarze 42. Teraz tak. Nogawkę mają lekko rozszerzaną, mają wysoki stan. Dodatkowo te guziczki są złote, takie rose gold. Myślę, że dżinsy są bardzo fajne, konkretne, grube i bardzo też wygodne przez to, że mają elastan. Teraz czas na kurtki. Pomyślałam, zamówiłam dwie kurtki. Pomyślałam sobie też tak bardziej może pod jesień. Jedna to jest taka.
Na pół bioder, z paskiem w talii. Kupiłam ją z myślą właśnie do białych dżinsów lub zwykłych dżinsów. Jakiś top zwykły, trampki, narzucić taką kurtkę i myślę, że fajnie może naprawdę wyglądać. Kolejna jest sztruksowa, ale biała. W sumie to jest taki bardziej też krem, kolor krem. Ona też jest taka już taka troszkę pod pupę, za biodra, z paskiem w talii. Jest to sztruks, więc zdecydowanie chyba bardziej będzie pasowała na jesień taką. I tak samo właśnie do jeansów narzucić sobie po prostu na wygodnie, fajnie. Mówiąc o wygodzie, pokazała kombinezon, <laughs> elegancki kombinezon. Ale mimo wszystko ten kombinezon jest też bardzo wygodny. Materiał jest bardzo cienki, delikatny, taki jakby trochę lejący. Ma w sobie sporo elastanu. Jest bardzo, bardzo ładny. Kolejna rzecz. Jest to spódnica. Taką spódnicę zamówiłam chyba 2 lata temu czy 3 w H&M. Z tym, że ona była taka do pół łydki. Niestety mi się zaciągnęła, a jest na tyle fajna, że postanowiłam zobaczyć, czy mają jeszcze w tym roku tak samo. Ta jest bardzo podobna praktycznie. Jest tak samo taki satynowy materiał, cieniutki, miękki, bardzo przyjemny, z tym, że ta jest tak za kolano, tak idealnie po prostu, albo tak równo z kolanem, z wysokim stanem. Bardzo ładnie wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Kosztowała 29,99.
I ostatnia rzecz, jaką zamówiłam, są to dżinsy z wysokim stanem, bardzo elastyczne. Taki przetarty, raczej taki sprana czerń. Wyglądają w ten sposób. Na kolanach mają dziury na dwóch. Myślę, że fajnie właśnie pasują do tych trampek, bo te trampki właśnie mają też taką tutaj czarną wstawkę, ten pasek. Może bluzka inna, ale ogólnie bardzo są mięciutkie, takie w dotyku, takie pluszowe jakby. Bardzo przyjemne i wygodne.
Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam tak samo równie podobały się te rzeczy jak mi. Szczególnie podobają mi się naprawdę te buty. Buty są mega fajne. Za 19 euro z taką szerszą koturną są bardzo ładne.